Na przykład kancelarii adwokackiej, no bo <laughs> kancelaria adwokacka by sobie nie pozwoliła na to. Natomiast bardzo chętnie kupią e, takie zapisy do, z banku, na przykład albo z jakiegoś operatora telefonicznego. Pani, czy pani, czy pani, bardzo chętnie, najchętniej. Z dwóch względów. Po pierwsze, osoba, osoby fizyczne, jest ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Im to nie przeszkadza, że tamte długi nie są zazwyczaj duże. Napisy to jest od kilkuset do kilku tysięcy złotych. Z punktu widzenia instytucji finansowej to jest tyle, co kot napłakał. No, ale tych obywateli, którzy mają te rachunki, na których coś tam wisi, to jest miliony. To są miliony. Samych wyłudzonych, powiedziałbym, sprokurowanych naka- sądowych nakazów zapłaty z Sądu Lubelskiego, w którym byliśmy z podobnym wykładem na uniwersytecie wczoraj, z Sądu Lubelskiego rocznie jest kilka milionów. Kilka milionów nakazów zapłaty. Sądowy nakaz zapłaty i taki sądowy nakaz zapłaty z Sądu Lubelskiego ma dwie charakterystyczne cechy. Po, po pierwsze, on jest domniemaniem winy. Jeżeli państwo nie złożycie sprzeciwu w ciągu czternastu dni, to on się uprawomocni bez względu na to, jak to będzie chamski wymysł. Po drugie, jest wydawany nie w oparciu o dokumenty. Sąd nie widzi ani śladu dokumentu, bo to jest sąd elektroniczny, tylko w oparciu o oświadczenie firmy windykacyjnej. O nic więcej. Przy czym nie ma żadnego, żadnej możliwości, żeby sąd mógł zweryfikować to oświadczenie, czy to nie jest kłamstwo. To znaczy w momencie, jeżeli państwo złożycie sprzeciw, sprawa wypada z tego sądu lubelskiego i sąd się nie pochyla, że to jest kłamstwo, więc tak naprawdę nikomu tam nie ma żadnego ryzyka, nikomu czapka nie z głowy nie spadnie, że udaje, że, że wmawia sądowi, że państwo jesteście mu cokolwiek winni, dłużni. Nikomu czapka. Jedyne, co się może wydarzyć, to to, że ktoś się obroni i że się od niego tych pieniędzy nie weźmie. To się może wydarzyć przed sądem. Co to za ryzyko? No to jest mniej więcej takie ryzyko jak dla normalnego złodzieja, że pójdzie, pójdzie, pójdzie do tramwaju, do w, autokaru i raz mu się uda wyciągnąć portfel, a raz mu się nie uda. A może być też tak, że mu się uda wyciągnąć ten portfel. To jest taka mniej więcej sytuacja. Zostanie złapany za rękę, ale policjant mówi, zostaje pan ukarany oddaniem portfela.
I taki poziom ryzyka jest u tych firm windykacyjnych. Czyli jak się uda państwa podejść, kasują te pieniądze masowo. Jak się nie uda, a trudno. Wiecie państwo, w ilu procentach się nie udaje poprzez sąd yy, ściągnąć, poprzez sąd w ilu procentach się nie udaje yy, doprowadzić do wyroku, do wyroku prawomocnego, pomimo tego, że dług jest, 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 yy, nie istnieje. Jest to dług rzekomy.
Niedużo chyba.
trzy i pół procent jest sprzeciwów. Więc sama statystyka im wskazuje, że po prostu opłaca się to robić. Ale żeby to zrobić, to trzeba, to jest jakby druga część ich działalności. Pierwsza część ich działalności, no to oczywiście to trzeba kupić dane osobowe, bo to jest tak naprawdę kupienie, kupienie tej, yy, dokonanie tych cesji wierzytelności. To są dwie najważniejsze rzeczy. Po pierwsze dupokrytka, żeby mogli powiedzieć, przecież my nie oszukujemy. Nam bank oświadczył, że to są wierzytelności. Tak? No więc my jesteśmy czyści. Jakby ktoś chciał powiedzieć, robisz pan numer, panie windykatorze, jak na wnuczka. On mówi, nie, nie, nie. Ja tu mam cesję, gdzie bank powiedział, że tu była wierzytelność. Działałem w dobrej wierze. Oszustwo jest to przestępstwo działania z winy umyślnej, kiedy wiemy, że jest to bardzo, kiedy wiemy, że, że oszukujemy, a jest to bardzo trudno udowodnić tą winę umyślną. Jeżeli powiemy, że popełniliśmy błąd, bo czegoś tam nie sprawdziliśmy, a faktycznie, a no tak, no rzeczywiście nie było tego długu, to nie jest oszustwo z, z mocy polskiego prawa, tak? To jest błąd. To jest błąd. No więc to jest, to, e, czyli po pierwsze musi być dupokrytka, przepraszam, która e, jest określona jakimś tam, e, jakąś tam cyfrą finansową, czyli sto pięćdziesiąt złotych, pięćset złotych, pięć tysięcy, pięć tysięcy pięćset, czasem więcej. I dane osobowe, chociażby bardzo stare, chociażby sprzed dwudziestu lat, po których można spróbować tą osobę nękać. No i od tego firma windykacyjna zaczyna. Najpierw wdrażany jest ten cały aparat manipulacji, czyli pierwsze uderzenie, po którym jakieś tam podejrzewam, że pięćdziesiąt procent od razu zapłaci. Tak? Wzięliśmy coś, co było bezwartościowe, zapłaciliśmy za to coś, za to coś, co nic nie warte, bankowi jakieś już pieniądze, ale my z tego, co jest nic nie warte, my teraz sobie wszystko odzyskamy. No więc pierwsze uderzenie to jest wysłanie wezwania, że oto na skutek cesji od takiego a takiego banku jesteście nam państwo winni na przykład pięćset dwadzieścia złotych.
Cesja z banku. Kurde, nie wiedziałem, że byłem coś winny w tym dwa tysiące piątym roku temu bankowi. Ale może rzeczywiście. No miałem tam rachunek, kto by pamiętał. Rachunku już dawno nie ma. Żadnych dokumentów nikt nie, nie ma, no bo kto będzie jakieś takie śmieci bankowe trzymał? Mało tego, nawet jeżeli byśmy mieli ten rachunek i, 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 te, i, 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 mm, i, i te dokumenty, kto z Państwa umie liczyć te wszystkie, e, powiedziałbym, e, w, stoso-, stosować te wszystkie, te wszystkie elementy kalkulacyjne, żeby policzyć tak naprawdę, czy bank dobrze wyliczył coś, czy źle wyliczył. No nikt nie umie. Najwy... Dwóch posadzić specjalistów bankowców, którzy będą kalkulować na przykład zadłużenie z jednej umowy, która ma kilka lat, i wyjdą im zupełnie inne wyniki. To jak Państwo macie to sprawdzić? Zwraca się do Was instytucja, która się przysyła pismo, mówi o cesji z poważnej instytucji z banku, duża instytucja, i mówi: oddajcie dług. Pismo jest tak skonstruowane, żebyście Państwo byli przekonani, że te pieniądze wisicie i że tak naprawdę jedyne, co możecie zrobić, to zapłacić. Oczywiście, jeżeli nie zapłacicie, otrzymacie informację, że narażycie się na koszty sądowe, egzekucyjne, ba, być może dojdzie do zajęcia rachunku bankowego, emerytury. Dlaczego z, do, z Państwem tu rozmawiam? Dlatego, że niektóre z tych firm windykacyjnych w tych swoich pismach, które wysyłają masowo, w ogóle nie wspominają o zajęciach wynagrodzenia o pracę. Ale za to bez przerwy jest emerytura, renta. Czyli kto jest celem? A dlaczego? Ano właśnie dlatego, że Państwo jesteście, jesteście w, macie bardzo dużo w sobie tego rodzaju przyzwoitości. Tak, nie, jest, naprawdę, macie dużo w sobie tego rodzaju przyzwoitości. Z takim, przepraszam, zorganizowanym sukinsyństwem nie mieliście wcześniej do czynienia, tak? Jeżeli było, no to wiadomo, ze strony tam komuny w P R L-u itp. i tak dalej. Jeżeli było. Ale w głowie wam się nie mieści, że jakaś instytucja, jedna poważna, druga instytucja może was, krótko mówiąc, chamsko oszukiwać i wyłudzać od was pieniądze. Nie jesteście na coś takiego przygotowani. Drugi element jest taki, że jesteście doskonałym celem, ponieważ Bardzo często emeryci, renciści to są osoby samotne, więc nie mają się kogo poradzić. A wstyd im rozmawiać o takich rzeczach z dziećmi, z wnukami. No bo jak to tak? No ta, ta babcia e, kochana, to ona jest dłużnikiem. Państwo, jak spojrzycie w telewizję, będziecie mieli pokazane tak, długi trzeba oddawać. Jest jedna, druga reklama takiej pani pokazane, co nie oddaje się długów i ona się ukrywa, jak złodziej. I taki jest przekaz. Nie oddajesz, jesteś dłużnikiem, po pierwsze jesteś osobą nierzetelną, nie oddajesz długów, no to jesteś prawie że złodziej, tak? To masz szczęście, że polskie prawo nie, nie przewiduje y, zamykania w więzieniach dłużnika, bo byś siedział, tak? Na Zamku Lubelskim od średniowiecza była baszta dla dłużników. Wtedy siedzia, siedziano, tak? Tylko że tego, ten dług wtedy trzeba było też udowodnić. A firma windykacyjna, która stwarza takie wrażenie, ona nie ma złamanego dokumentu na to, i to jest najlepsze, że ktokolwiek jest im winny jakie, jakieś pieniądze. I dlatego oni wszystkie sprawy przegrywają. Bo bank, dając im dokument stary, po pierwsze przyznałby, że jest to dług niewymagalny, a po drugie złamałby tajemnicę bankową. Bankowi nie wolno dać dokumentów bankowych w firmie windykacyjnej. To są bardzo rzadkie przypadki. W każdym razie to są osoby samotne. Trzecia rzecz, nie są to osoby bardzo często internetowe, więc jednym kliknięciem nie mogą sprawdzić, że w mediach społecznościowych już zaczyna szumić na ten temat, dzięki, między innymi dzięki Anuluj Dług, bo bardzo głośno staramy się o tym mówić. Zaczyna się mówić na ten temat, że uważajcie, nie płaćcie, nie kontaktujcie się z windykatorem. Dokładnie, nie płaćcie, nie kontaktujcie się z windykatorem, zamiast tego skontaktujcie się z wyspecjalizowanym prawnikiem. I to wystarczy, dlatego że ten wyspecjalizowany prawnik was ochroni. Mało tego, firma windykacyjna, zderzywszy się z wyspecjalizowanym prawnikiem, zorientuje się, że tego gościa to należy odpuścić, bo tutaj nic nie ugramy. Bo oni są przygotowani na to, żeby zmanipulować panią czy panią, ale nie potrafią zmanipulować adwokata, bo nie mają żadnych argumentów. Tak? Więc, no i trzecia i ostatnia rzecz, może czwarta nawet, jest taka, że jeżeli im nawet państwo nie zapłacicie, ale popełnicie kilka błędów, na które liczą, i sprawa trafi do sądu i tam też nie, nie zostanie złożony sprzeciw, i sprawa trafi do komornika starszej osoby, to tam jest bardzo prosty proces zajęcia komorniczego. Zajmuje się emeryturą.
To jest strasznie tania sprawa. Jeżeli ktokolwiek, gdziekolwiek jest zatrudniony na umowę o pracę, umowę zlecenie, umowę o dzieło, to komornik musi poszukać tak, gdzie on jest zatrudniony, znaleźć go, zająć mu tą wierzytelność, czyli zająć mu tą e, pensję dopiero. Bardzo często nie wiadomo, gdzie on tak naprawdę, skąd ma te pieniądze. Musi w tej całej ilości banków poszukać, gdzie są te rachunki bankowe, dopiero zająć ten rachunek bankowy. W państwa przypadku po prostu zwraca się do zusu o zajęcie emerytury i to jest zajmowane. Dla, z tego samego powodu też na państwa jest atak za zaległy abonament radiowo-telewizyjny. Głównie. Dlatego, że wy, jeżeli ta zaległość jest na przykład tysiąc pięćset złotych, bardzo proste jest zajęcie tych tysiąc, zajmuje się emeryturę tysiąc pięćset złotych. A kogo tam obchodzi, że jakiś tam starszy człowiek nie będzie miał co do gara włożyć, nie? No, trzeba było mieć lepszą emeryturę, tak? Na tej zasadzie. A więc, yy, krótko mówiąc, jesteście doskonałym targetem i uderzenie w waszym kierunku jest największe firm windykacyjnych. Poza tym jesteście fantastycznym pośrednikiem. Dlatego, że bardzo często jest tak, że jeżeli to były jakieś stare zapisy, stare długi, stare dane, to te dane dotyczące miejsca pobytu, miejsca zamieszkania tego tak zwanego dłużnika, one są już dawno nieaktualne. Jeżeli to było dwadzieścia lat temu, na przykład był to człowiek, który miał wtedy trzydzieści lat, to teraz może już zupełnie gdzie indziej mieszkać. Jak miał dwadzieścia lat, będzie inna, indziej, gdzie indziej mieszkał, a tam zostanie jego mama, tata, tak? Na tej zasadzie. W każdym razie zauważono, że jeżeli, że po pierwsze starsza osoba nie rozróżnia windykatora od komornika, więc się boi, więc strach powoduje, że ta osoba naprawdę jest przerażona tym, że nagle zaczynają przychodzić te listy, nawet jeżeli ta osoba już tam nie mieszka. Ta, do której jest skierowana. Ten wnuk nie mieszka, ten syn nie mieszka, córka nie mieszka. To ta osoba jest ciężko przerażona i tak ta osoba jest tak naprawdę najlepszym marketingowcem tej firmy windykacyjnej. Bo ona będzie ciosać mu kołki na głowie. Ty weź, tu, tu mi przychodzi, ty zapłać, bo mi wejdzie i mi zajmie telewizor. Tak to wygląda. I ten człowiek, on by dla tej firmy nie zapłacił, bo by wiedział, że to jest coś, coś dziwnego. Nie reagowałby. Ale dla mamy, dla babci, dla taty zapłaci, dla ich świętego spokoju. Na tym to polega właśnie. Yy, Państwo macie duże poczucie godności, dlatego że dorabialiście się yy, swojego nazwiska, swojego wizerunku wśród sąsiadów, w najbliższym otoczeniu, w okolicy, w pracy przez całe życie.
I macie duże obawy, żeby to nie zostało zniszczone na przykład poprzez pomówienie, że oto jesteście nierzetelni, nie płacicie czegoś tam. Więc będziecie, chęt, krótko mówiąc, będziecie płakać, ale te pięćset złotych zapłacicie dla świętego spokoju. Tylko że nie wiecie, że w tym momencie, czym łat szybciej zapłacicie, tym znajdujecie się odhaczeni tam w tej firmie, że oho, to jest osoba pierwsza do golenia. Jak się znowu coś pojawi do jej dotyczące, to najpierw do niej, bo on chętnie płaci. Najtańsze. Dajecie sygnał w ten sposób. Ale jak taki list wygląda? No taki list wygląda tak, że to jest koperta e, mocno oznaczona tak, żeby każdy sąsiad jak przychodzi, jak wyjmujecie, wyjmujecie z, ze skrzynki, popatrzył na was takim wzrokiem, aha, sąsiadko, nie wiedziałem, że nie płacisz długów. Właśnie, właśnie. Nam jest łyso, to żeby więcej nie przychodziło, zapłacimy. Pierwsza manipulacja, jeszcze nie otworzyliście tego listu, a już jest pierwsza perswazja, żebyście zapłacili. Wy już zdenerwowani otwieracie i płacicie. To znaczy otwieracie, a potem lecicie i płacicie, tak? Jeżeli macie te pieniądze. No i czasem nie macie, bo czasem są za duże. E, druga rzecz jest taka, że w, oczekuje się, że jeżeli taka osoba nie, po, znaczy żebyście pobiegli i zapłacili, to zawsze oprócz wezwania jest od razu wypełniony blankiet. Żeby nie było tak, że starsza osoba zdenerwowana, no będzie chciała zapłacić, ale będzie jej ta ręka drżała, nie będzie umiała wypełnić, albo na przykład będzie to duży kłopot. Nie, ona to wszystko ma, to poprzez siebie, poprzez wnusia, poprzez kogoś, weź tam pójdź i zapłać. Wszystko należy ułatwić, prawda? Także jeżeli ja na przykład bym e, chciał uzyskać jakieś środki finansowe po tym wykładzie od was, to najlepiej to by było mi się dowiedzieć, kto będzie dokładnie, imię, imię i nazwisko każdej z, y, osoby z państwa, każdej z każdego z państwa i od razu przynieść blankieciki, proszę bardzo, to już jest do zapłaty, prawda? Albo najlepiej es em esem jeszcze, tak? No, es em esem to może nie, ale, ale, ale generalnie, albo najlepiej umówić się od razu na poczcie. Ułatwić maksymalnie. Ułatwić maksymalnie i windykatorzy ułatwiają to płacenie, licząc na to, że duża część zapłaci bez gadania dzięki temu, korzystając z tych ułatwień. Kolejny efekt, jeżeli, jeżeli nie, nie chcemy płacić albo nie mamy tych pieniędzy, żeby płacić, kolejny efekt, jaki chce windykator uzyskać, to jest to, żeby się dowiedzieć, czy jest to osoba podatna.
No bo jeżeli nie zapłaci, jeżeli zapłacimy, no to wiadomo, że jesteśmy podatni. To nie ma co. Po, podatni yy, wymierną sumą, <laughs> sumą pieniążków, które, które wpłaciliśmy. Ale być może jesteśmy podatni, może jeste, byśmy zapłacili, jeżeli by troszeczkę nad nami popracować. No więc yy, jest pierwsza rzecz, to jest nakłonienie, do, żeby zatelefonować do windykatora. Jeżeli Państwo chcecie się bliżej dowiedzieć, co to za dług, zadzwońcie. My wam wyjaśnimy. Ba, być może opuścimy wam sześćdziesiąt procent nawet. Umorzymy wam sześćdziesiąt procent, albo czterdzieści procent, albo czterdzieści pięć procent, albo rozłożymy na raty po dwa pięćdziesiąt. Yy, Takie są oferty. My jesteśmy takimi fantastycznymi, dobrymi wujkami, którzy tylko myślą, jak wam tutaj, jak wam, wam, was pozbawić tego problemu, łącznie z portfelem. Ale tego wam nie <laughs> powiedzą w tej drugiej części. No i człowiek rzeczywiście mówi, ja jestem winny, guzik, nie jestem winny, nic o tym takim nie słyszę, ja tam zaraz zadzwonię, wyjaśnię, ja im nagadam. O to chodzi. O to chodzi. Na ten telefon czekają, żebyście zadzwonili i im nagadali. Tylko że zanim nagadacie, to najpierw będą, sprawdzą, z jakiego numeru dzwonicie, potem zweryfikują przez telefon, podacie swoje dane, będą wiedzieli, kto ten list odebrał. Jeżeli zareagowaliście na list, pomimo że ten list poszedł na stary adres, bo ktoś wam przekazał, kto tam teraz mieszka, to wy zweryfikujecie i podacie swój nowy adres. To nie znaczy, że dopiero na nowy zacznie przychodzić. Nie, bo zacznie, będzie przychodzić i na stary, i na nowy. Na stary po to, żeby tamta osoba też naciskała, no zrób coś, żeby do mnie to nie przychodziło, bo jeszcze się pomylą i do mnie przyjdą, tak? Pokazywali komornika, który e, zabierał nie ten traktor. No to mi weźmie i za ciebie zabierze mi telewizor i co ja wtedy zrobię, tak? Tam telewizor, mieszkanie mi opieczętują. I tak to ma działać. Więc jeżeli zadzwonicie, już wiadomo, że jest to osoba nieprzeszkolona, na przykład przeze mnie, i jest to osoba podatna. Punkt. Trafiliśmy, tak? Już trafiliśmy, teraz trzeba popracować nad tą osobą. No więc po drugie mamy aktualne dane. Dane aktualne, które podajecie Państwo przez telefon, inaczej nie będą z Państwem rozmawiać. Jeżeli nie chcą rozmawiać, to jak możemy im, im nagadać? Żeby im nagadać, żeby się dowiedzieć, dlaczego to do nas przysłali, to musimy się zweryfikować przez telefon. I czyli grzecznie na patelni podajemy swoje dane, które normalnie firma marketingowa za te dane musi zapłacić ładnych parę złotych, żeby gdziekolwiek je pozyskać. Windykator to otrzymuje za darmo, tylko i wyłącznie egzekwując swój styl postępowania, swą, swoją metodę oszustwa, która jest traktowana masowo. To jest kilka milionów wezwań rocznie.
I ludzie ci wszyscy prawie są przekonani, że oni rzeczywiście mają problem. Oni wtedy jeszcze problemu nie mają. Oni za chwilę, jak zadzwonią, będą mieli problem. A czym dalej się zapędzą, będzie to trudniejszy problem do pozbycia się tego problemu. Już mają Państwa dane, więc wiedzą, co nęka, jak nękać. Mają Państwa telefon, bo z niego zadzwoniliście. Jak nie przychodziły do tej pory es em esy i telefony, to teraz będą przychodzić. Czyli się podkładacie po prostu genialnie. Mają dane, mają i zaczyna się rozmowa. O co chodzi w tej rozmowie? Rozmowa oczywiście, dostajecie informację, że rozmowa jest nagrywana. Co dziwne, jeżeli powiecie wy, że też nagrywacie rozmowę, to okaże się, że połowa tych rozmów bardzo szybko się skończy. No, warto, warto zrobić taka, taką sytuację, jeżeli ktokolwiek do Państwa zadzwoni i powie, że rozmowa jest nagrywana, albo gdzie wy dzwonicie do kablówki albo gdzieś i mówicie i słyszycie, że rozmowa jest nagrywana, można, mówicie dobrze, bardzo dobrze, zgadzam się, ale ja też nagrywam tą rozmowę i też pana informuję, że jest nagrywana. Zobaczycie, że co druga z tych rozmów bardzo szybko się skończy. No przecież nie dlatego, że macie po drugiej stronie uczciwe, ucz, uczciwego człowieka, uczciwą firmę, bo tak to by im nie przeszkadzało to nagrywanie. A nagrywaj sobie. Czasem nie, bo oni czasem po prostu pokerowa twarz, wiedzą, że, że i tak nie będziecie umieli prawdopodobnie z tego nagrania skorzystać. Ale generalnie rzecz biorąc, rozmowę trzeba poprowadzić teraz tak z państwem, żeby dług nieprawdziwy, dług rzekomy został uznany.